Już jedna kropelka Loctite Super Attack natychmiast wkleja porcelanę, gumę, metal, włókno, skórę, plastik, drewno i inne materiały. Klej Super Attack. Nie ma rzeczy niemożliwych. Bona jest bogata w witaminy A, D i E i tłuszczu ma w sam raz. Bona. Dobra dla nich, dobra dla mnie. Gilet Satin Care przedstawia nowy dezodorant Po prostu lepszy Gilet Satin Care w przezroczystym żelu Jest delikatny w dotyku sobie. Nie pozostawia śladów Szybko wysycha To po prostu sobie. lepsza ochrona sobie. A po goleniu chroni jeszcze lepiej sobie. Nowy Jillette Satin Care Pomyśl o sobie, sobie. Bonakła to krystalicznie czysta woda, która zaspokaja każde pragnienie. Bonakła, delektuj się krystalicznym smakiem. Bonakła, czysty smak wody. Atlas to technologie, które ułatwiają i przyspieszają budowanie. Atlas, prawdziwa jakość. Przepraszam? Czy to nowy list promasz? Tak. Słyszałam, że są kupiące i mają delikatny smak. Tak. Czy mogłabym się poczęstować? Niestety ten był ostatni. Nowe chipsy lace fromage, nieodparta pokusa smaku. Wyzwanie dla najlepszych. Bols Sport Travel. Niepowtarzalne żeglarskie przeżycie na pokładzie największego jachtu regatowego w Polsce. Bols Sport Travel. Smak wolności. Najwyższy stopień tajemniczenia. Niezapomniana przygoda. Bols Sport Travel. Prawdziwa przyjemność dla wszystkich pragnących morskich przygód. Bols Sport Travel. Prawdziwa przyjemność.